Na sprzedaż mieszkanie w Piasecznie, na ulicy Albatrosów. Gotowe do wprowadzenia, dwupokojowe, własne ogrzewanie. Salon dwadzieścia sześć metrów, połączony z kuchnią w aneksie. Miejsce do spożywania posiłków, część kuchenna około pięć metrów kwadratowych. Mieszkanie dwustronne z balkonem, okna na wschód i zachód, podłogi odświeżone, mozaika w pokojach i przedpokoju. Mieszkanie tanie w utrzymaniu, czynsz dwieście trzydzieści pięć złotych. Pierwsze piętro bez windy, parking pięćdziesiąt metrów. Pełna własność, jeden właściciel, czysta hipoteka. Budynek z dwutysięcznego roku z zadbanymi klatkami schodowymi. Dobrze skomunikowane, pięć minut do autobusu, dziesięć minut do stacji P K P. Spokojne, zadbane osiedle, sklepy, szkoły, usługi, wszystko w pobliżu. Duży, siedmiometrowy przedpokój z szafami w zabudowie. Sypialnia dwanaście metrów z wyjściem na balkon. Łazienka połączona z W C około czterech metrów kwadratowych, miejsce na pralkę. Balkon od strony zachodniej trzy metry kwadratowe, sporo zieleni wokół. Cena sześćset trzydzieści tysięcy. Zapraszam, Lucyna Wrzosek.